Mamy dzisiaj 6 sierpnia 2017 rok. Jesteśmy na gryce. Ta gryka wygląda już w ten sposób. Tak, tu jeszcze na razie miodu nie bierzemy z tego powodu, że tam dalej za tamtym laskiem mamy kolejną grykę, która jak gdyby jest w połowie kwitnienia. Być może już też zaraz skończy i jeszcze pszczółki ją oblatują, tamtą grykę. Właśnie byliśmy tam zobaczyć. Teraz przyjechaliśmy sobie tutaj po prostu tak rekreacyjnie. O, już widać pana, który z nami przyjechał, jak ucieka od pszczółek, macha. O, tam ucieka. <laughs> Tak to jest na gryce, niestety. Zwłaszcza jak ona już tu skończy, a pszczoła ma za daleko lecieć po nektar, no bo pszczoła to tak jak Boeing. Bierze z ula sobie jakąś dawkę tego paliwa, czyli nektaru, zasuwa gdzieś tam na grykę, zanim doleci, gryka zakończy kwitnienie, to znaczy zakończy kwitnienie, zakończy nektarowanie, zamknie ten kielich i pszczoła tam przylatuje na tą grykę. Okazuje się, że tam nie ma co zatankować, a już paliwo swoje straciła, no i niestety jest wkurwiona, leci z powrotem. Idziemy dalej pewnie, ja zaraz będę się obganiał. O, jaki mamy ładny kwiatek, kurczę, co to jest za kwiat? Nie wiem, ale tutaj tych kwiatków widzę jest bardzo dużo. Pszczoły na niej nie widzę. Głównie przyjechaliśmy tylko dlatego, że mamy takiego jednego pana znajomego, który od wielu lat przyjeżdża do nas. Jest to pan nauczyciel, nie będę mówił skąd, żeby <laughs> zaraz nie było. No i ten pan chciał tutaj sobie zobaczyć te okolice, bo w drugą stronę sobie jeździł. Natomiast tutaj tylko szosą, on jeździ rowerkiem. Przyjeżdża tutaj i wynajmuje domek samochodem, a dalej już sobie podróżuje rowerkiem. Także mamy tutaj w całej okazałości teraz ubranego tego naszego znajomego. No i oczywiście główny pszczelarz Jola oprowadza go po naszej oto okolicy. Pomachajcie ładnie do kamery.
Jest to tylko ten owad, nie?
No ale ładnie pomachać, uśmiechnąć się. No jeszcze raz ślicznie.
Także niech sobie pan połazi, to i pan
Kompas w rękę i już. Pszczół nie widać. Czyli gdzieś nam zwiały z ula.
Kurczę, miałam wziąć tę osełkę i nie wzięłam.
Ale wszystko. O, pszczółki chodzą. Stojaki się poskładały nam do środka. Pewnie dlatego, że pod spodem żadnej deski nie ma, a być może dlatego, że jest coś tu miodu. No nic, będziemy sprawdzać. Nie dało się wcześniej wykosić, dlatego tu mamy tak zarośnięte, a nie inaczej. Bo tu jednego nawet pana mieliśmy tu. Oczywiście sołtysa tych okolic, który miał tu przyjechać, ale go mało nie zjadły pszczoły z kosiarką, więc no niestety nie udało się tu skosić. Nam, mimo że tam troszeczkę się znamy na pszczołach, też się nie udało skosić. No i tak byśmy tutaj... Nie wiem, czy uda nam się nagrać jakiś filmik przy sprawdzaniu miodziku, ile go tam jest w tych ulach. Może się uda coś tam zrobić, może nie. Także, jak to wiadomo, na gryce będą nas pszczoły tutaj traktować jak to pszczoły. Czyli trzeba będzie ubrać się w jakąś pewnie zbroję odpowiednią i zobaczyć, co jest w tych ulach. Czy czasami one nie głodują, bo i taką sytuację mieliśmy na gryce kiedyś, że zawieźliśmy, nie jeździliśmy przez 2 tygodnie. Okazało się, że tam pszczółki, mimo że kwitła pięknie gryka, one najzwyczajniej w świecie głodowały. No dziękuję i zapraszam do oglądania. No małe podejście, zobaczymy do jak ten miodzik tu wygląda do pszczółek. Czy tu coś jest, czy nie ma tego miodu. Nie wiadomo, co to za pszczoła nawet, nie wiem. Nie podpisane. Wygląda na GZ. O, tu mamy takiego kurdupla fajnego. Tak nam tutaj wygląda, lecz powałeczkę może. Tak nam ta pszczółka wygląda. Ja nie będę ich zastawiał, tylko sobie położę tę powałeczkę tu. Zobaczymy, czy w górnym korpusie już coś jest mioda.
Jak pięknie pachnie.
Ramka ciężka.
I zasklepiona.
Tak by wyglądał miodzik gryczany u nas tutaj.
Widzimy, widzimy.
Nie wiem, czy to jest do końca. Teoretycznie można by zabierać ten miód.
Zobacz, ile ich wraca.
No bo stanęłaś, nie, bo stanęłaś na locie akurat.
Mówiłeś, że ich nie ma. To nic.
Ja tu dymię z tego względu, że tak jak trąbię wiele razy, ja tu mam z ziołami. Przez to ja dymię, ale no, widać nawet na gryce można robić też. No to już mniej jest, ale jest. Tu mamy rameczkę zaczerwioną, widzę przez jeszcze trutnie. Ktoś mnie tam zarzucił, że o tej porze roku to już trutni nie ma. Że już pszczoły nie chowają trutni. Być może. Ja mam taką rasę pszczół dziwną, gdzie u mnie sobie chowają. To się też nie boję lać. Tu mam wodę zrobioną z domieszką cukru, troszkę kwasu cytrynowego. No i o panie, tu jest co dźwignąć, ale to widocznie tyle pszczoł tu jest. No zobaczymy, co się dzieje.
A tu jest, proszę pana, zasklepione.
Zobaczymy, co tu się dzieje.
O, weszła mi do spodni.
To jest taki ul, który nam się wydawał, że tu najmniej lata. Dlatego go sobie zobaczyliśmy. To jest ewidentnie pusta. Nie ma coś tutaj. Pszczółki jest bardzo dużo. Szkoda, że tu nawłoci nie mamy, ale mamy za to, zauważyliśmy w tych lasach sporo, no takie są polany i sporo mamy wrzosów. O, proszę bardzo, jest czerw, jest. Ja tu jeszcze sobie przy okazji o tej porze roczku sprawdzę z warozą, bo już dawno nie dawaliśmy nic na warozę. Raz, nie ma warozy. Dwa, nie ma warozy. Trzy, nie ma warozy. Cztery, nie ma warozy. Pięć, nie ma warozy. Pszczoły to wyczyszczą. Pięć tu znaleźliśmy na razie. O, miód jeszcze widać kapa.
No to zamykaj, bo zobacz, ile ich tu jest.
Bo nie boję się dawać im tego picia.
Tak pięknie.
Drugi korpus to samo jest. To jest oczywiście, tu jest matka po reprodukcyjnej matce z gospodarstwa Miody Pomidzia. U mnie unasieniona już moja pszczółka.
Kochane pszczółki.
<laughs>
Moje kochane pszczółki. Dobrze, ja sobie jeszcze tu prysnę. Tak przy brzegach, żeby mi tu żadna nie wylezła. No co im tu przeszkadzać? Niech one sobie biedactwo pracują, mają ciężką robotę. Aha, tu jeszcze było nieprzyklejona ta nadstawka, bo to niby Buckfast. Też będzie gadania, że muszę przykleić. Dobra. Może po piciu nie będziecie chodzić. Miotełki sobie nie wziąłem, więc będą musiały wystartować z góry daszka. Sobie. Nie wiem, może jeszcze gdzieś zejdziemy tutaj do tego słabszego, co? Tutaj mamy taki słabszy ulik. Podejrzewam, że wejdzie najsłabszy, spróbuję podejrzeć, co to jest za matka. No ale co tu mamy? Zerkniemy. Pszczoły dobrze, że nie mamy. Bo to pszczoła w polu. Ale przykleiły do dołu tą ramkę. A nie, ona taka ciężka wbrew pozorom, <laughs> bo ona cała zalana, zobacz.
No to o, super.
Jaki czarny ten.
Czyli będziemy mieli miodzik gryczany. Wow. Pachnie?
Nie, nic nie czuję.
O, następna jeszcze bardziej.
Ale te ramki dla Barbie to takie są. Pięknie wyglądają do filmu. Ale w gruncie rzeczy w nich to za bardzo miodu nie ma.
Jest.
Jest i tu.
Piękny.
To mi wygląda na Elgona.
Kolejny też.
Dobra, nie będę ich tutaj molestował. Trochę szeroko te ramki rozstawione. Dam im jeszcze picia. Niech nie noszą. Nie wiem, powiedziałem, co ja tam dałem? Kwasek cytrynowy, woda, kwas cytrynowy, cukru trochę.
I mięta.
No tak, tu też mięta jest, ale tu jest ten skład taki tych 21 ziółek, 22 zioła. To ja tutaj zobaczę, bo coś tu się kubka zrobiła, czy one wybierają to. Chodź tutaj, zobacz. Na tą kupeczkę. Tu jest popryskane tym kwasem, tą wodą. I one to po prostu ciąkają, zlizują.
No to widocznie im smakuje.
Czyli im kwasek cytrynowy smakuje. Dobra, dziękujemy za uwagę. Kolejny giezecik. Widać miodzik ma. Też z naszej hodowli poreprodukcyjnej matce od miody ponidzia.
Dobra. Wszystko, dlaczego wziąłem tak kamerę na dół, bo mi pod rękaw weszło pszczoła. Nie widać pszczół na wylotku w ogóle. A miód jest. Czyli jest dobrze. Jest dobrze. Gryka kończy kwitnienie, tak jak wspomniałem, tam dalej mamy taką w połowie, no może już w drugiej połowie kwitnienia. Jakiś tam rolnik też wysiał sobie grykę pewnie na jakąś dotację. Także jeszcze noszą, bo jeszcze widać nakrop spada, także myślę, że tutaj do wzięcia tego miodu jeszcze troszeczkę potrwa. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. O, tu tym razem przyklejone, ale to nie dlatego, że ta pszczoła klei, tylko dlatego, że po prostu to jest wszystko obkitowane mocno przez inne pszczoły. Zresztą wiadomo, każda pszczoła kituje, no co tu dużo gadać. Z tym jedne więcej, drugie mniej. O, zasklepiają miodzik też. Na gryce jesteśmy. Teoretycznie tutaj jedną ręką. Ale ja sobie dam im tutaj napoju. Zobaczymy sobie z jedną ramkę. Ta jest mocno zabita, ta może to mniej zabitą miodem. To jest na dwóch korpusach. Jest to pszczoła tak zwana Włoszka. Pochodzi od gospodarstwa państwa Cegiełko. O, nie ma tutaj ciężka. Nie, ciężka rameczka jest. Tak wygląda. Jest jaśniejszy miód, widać tu. Komórki są różne. Aha, bo to była pasek węzy tylko wstawiany. Znaczy pasek tak do połowy. Tu jeszcze mamy czerw.
Pszczółki pracują albo wyjadają. Tak widać. Kolejna rama. Te wszystkie widzę były z paskiem albo do połowy, albo z samym paskiem węzy dane. Jest godzina około 12, nie, 11 jest, przepraszam. Także dlatego te pszczoły dają tutaj popracować. Patrzcie, robaczki. Cip, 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 cip. No jak zlizują, tam było widać języczkami tą moją wodę. Czyli im czegoś potrzeba kwaśnego. No, tak jak tu kolega mówi, może już czas też na kiszonki im robić. Ja im nie będę gdyby ingerował w ich skład, ich kiszonek. Niech one sobie zrobią swoje kiszonki. O, pszczółka, biedna. Malusia. No trutnienku, chodź malutki. O. O tej porze roku są trutnie, widocznie mam złe pszczoły. Idź tam pojedz sobie, możesz się przydać jeszcze. Ej ty. O, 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 poszedł. Może nie mógł trafić. Kosiarka poszła w ruch. Dajemy, dajemy. Paliwko ci się nie kończy?
Co?
Paliwo się nie kończy?
Nie.
<laughs>
Proszę mnie nie filmować.
Pozdrawiamy wszystkich serdecznie. Jeszcze nas czeka wrzos. Co prawda nie te pszczoły pójdą na wrzos. Będą zamienione na inne, bo te już się w tym roku napracowały. Tak myślę, że się napracowały. Postawimy tutaj jeszcze już stojaki, tak jak wcześniej mówiłem, wzdłuż tego płota, tak gdzieś metr, półtora, 2 metry może od płota. Jeszcze zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Tutaj zwieziemy jeszcze więcej pszczółek. Na początek zwieziemy ich kilka. No kilka, tak 15, 20, może 30, żeby wykorzystały może tutaj trochę wrzosu. Później dowieziemy resztę. I już sobie tutaj będziemy w tym terenie zimować. Czekać wiosny. Tu w tym terenie rozpoczniemy sezon 2018 rok. Jeszcze raz pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Życzę wszystkim zdrowych pszczół, bez tej warozy cholernej.
Dużo miodka, żeby było. Obojętnie jakiego, każdy miód jest dobry. Tak jak zresztą dla mnie każda pszczoła jest dobra. Nie ma dla mnie wyjątków, że ja mam akurat jakieś durne kundle, ktoś ma tam lepsze. Dla mnie każda pszczoła jest dobra. Dzisiaj jeszcze zrobię jeden filmik o pszczole, którą kolega po prostu, jeden z naszych okolicznych pszczelarzy, wczoraj w nocy do mnie zadzwonił, żebym zabrał od niego cały ul z pszczołami. Oddał mu tylko miodnie, gdyż ma to w środku działki, w środku wioski, a coś mu się tam wydarzyło, że strasznie te pszczoły są tnące, a że teraz działkowcy przyjdą, to obawia się, żeby go nie wygoniono z tamtego miejsca, bo ma dobre miejsce z pszczółkami, musi mieć łagodne i poprosił, żebym zabrał ten ul. Dzisiaj go będziemy przesiedlać. Mamy pogodę jaką mamy, nie ma za ciepła, <laughs> wręcz padało przed chwilą, taki lekki deszczyk, ale będziemy robić tamten ulik, będziemy go rozkładać na dwa, bo chcę mieć właśnie też taką naszą tutaj pszczołę, staram się ich mieć coraz więcej. Co prawda dobrze, że mam możliwości powywożenia sobie po takich różnych małych, opuszczonych, dawnych gospodarstwach. Może już teraz nie opuszczonych, bo jak się udaje coś kupić, wiadomo, że jakieś nieduże pieniądze, to po prostu kupujemy, jedno się remontuje, sprzeda, ewentualnie jest jakiś pieniądz na kolejne. A dzięki temu mam tutaj miejsce na fajną swoją przygodę, już taką może na starość. <laughs> No dobra, wszystko by było na tyle. Jeszcze raz pozdrawiam wszystkich serdecznie i zapraszam do oglądania.